Witajcie! Jestem dr Zofia Nowakowska, urolog z wieloletnim doświadczeniem i dzisiaj poruszę temat, który wiele mężczyzn nurtuje w ciszy. Będziemy mówić o tym, jak rozmiar penisa wpływa na życie seksualne i co można zrobić, żeby poprawić satysfakcję swoją i partnerki. W moim gabinecie codziennie spotykam się z mężczyznami, którzy martwią się swoim rozmiarem. Statystyki pokazują, że ponad 30% polskich mężczyzn uważa swój penis za zbyt mały, choć medycznie rzecz biorąc znajdują się w całkowicie normalnym zakresie. To prowadzi do niepotrzebnego stresu, unikania bliskości, a nawet problemów w związkach. Dzisiaj chcę Wam pokazać 5 konkretnych wskazówek, które mogą znacząco poprawić Waszą pewność siebie i wydajność seksualną. Te metody są oparte na faktach medycznych i wieloletnim doświadczeniu klinicznym. Nie będę Wam obiecywać cudów ani sprzedawać iluzji. Skupimy się na tym, co naprawdę działa. Zanim przejdziemy dalej, bardzo proszę, zasubskrybujcie kanał ZDROWIE i ŻYCIE, zostawcie komentarz pod filmikiem i podzielcie się nim z innymi. Wasze wsparcie pozwala mi tworzyć więcej takiej rzetelnej edukacji zdrowotnej. A teraz przechodzimy do konkretów, które mogą zmienić wasze życie intymne na lepsze. Zacznijmy od fundamentalnej prawdy, którą każdy mężczyzna powinien znać. Według badań medycznych średni rozmiar penisa w stanie wzwodu wynosi od 12 do 16 cm. Jeśli mieścicie się w tym zakresie, jesteście całkowicie normalni. Ale nawet jeśli jesteście poniżej tej średniej, to nie oznacza, że nie możecie mieć satysfakcjonującego życia seksualnego. W mojej praktyce spotkałem Marcina, 34-letniego informatyka, który przez lata unikał związków intymnych z powodu kompleksu rozmiaru. Jego penis mierzył 10 cm w erekcji, nieco poniżej średniej, ale daleko w granicach normy medycznej. Problem nie leżał w anatomii, ale w głowie. Kiedy w końcu znalazł partnerkę, która go zrozumiała, okazało się, że jego umiejętności i troska o jej potrzeby były znacznie ważniejsze niż centymetry. Pierwsza wskazówka, która zrobi ogromną różnicę. Przestańcie mierzyć swój penis linijką, a zacznijcie mierzyć swoją uwagę wobec partnerki. Badania seksologów jednoznacznie pokazują, że zaledwie 18% kobiet osiąga orgazm wyłącznie dzięki penetracji. Oznacza to, że dla większości pań kluczowe są inne formy stymulacji. Kolejny błąd, który obserwuję u moich pacjentów, koncentracja wyłącznie na penetracji. Pamiętajcie, seks to nie sprint, to maraton. Przedłużona gra wstępna może trwać nawet 20-30 minut. I właśnie w tym czasie budujecie napięcie seksualne u partnerki. Używajcie języka, dłoni, eksperymentujcie z różnymi technikami dotykania. Wielu mężczyzn popełnia też błąd porównywania się do aktorów porno. Przemysł pornograficzny celowo wybiera mężczyzn o nadprzeciętnych rozmiarach, to jak porównywanie swojego wzrostu do koszykarzy NBA.
Nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością przeciętnego życia seksualnego. Sygnały, na które powinniście zwrócić uwagę w swoim ciele, to przede wszystkim jakość erekcji. Jeśli wasza erekcja jest słaba, niestabilna lub szybko opada, to może wskazywać na problemy z krążeniem, poziomem testosteronu lub stres psychiczny. To są rzeczy, które można i należy leczyć. Drugi ważny sygnał to przedwczesny wytrysk. Jeśli nie potraficie kontrolować momentu osiągnięcia orgazmu, skupicie się na tym problemie zamiast martwić się rozmiarem. Istnieją skuteczne techniki i czasami leczenie farmakologiczne, które mogą znacznie poprawić kontrolę. Trzeci sygnał ostrzegawczy to całkowite unikanie bliskości. Jeśli kompleks rozmiaru sprawia, że rezygnujecie z życia seksualnego, to już nie jest problem urologiczny, ale psychologiczny. W takich przypadkach warto skonsultować się z seksuologiem lub psychoterapeutą. Chcę, żebyście zrozumieli jedną kluczową rzecz. Satysfakcja seksualna partnerki zależy w zaledwie 20% od rozmiaru penisa. Pozostałe 80% to wasze umiejętności, cierpliwość, komunikacja i wzajemne zrozumienie potrzeb. Mężczyźni o mniejszych penisach często stają się lepszymi kochankami, bo muszą rozwijać inne umiejętności. Jeden z moich pacjentów, Tomasz, miał penis długości 9 cm. Był w długotrwałym związku z kobietą, która wielokrotnie zapewniała go, że ich życie intymne jest wspaniałe. Problem był w jego głowie, nie w anatomii. Po kilku sesjach terapii i praktycznych wskazówkach, które dziś z wami dzielę, ich relacja stała się jeszcze bardziej satysfakcjonująca. Pamiętajcie, kobiety znacznie częściej niż mężczyźni koncentrują się na całokształcie doznań, nie tylko na penetracji. Wasz dotyk, sposób całowania, tempo, uwaga poświęcona jej ciału, to wszystko ma ogromne znaczenie. W następnym rozdziale pokażę Wam konkretne techniki, które możecie zastosować już dziś. Teraz przejdźmy do konkretnych rozwiązań medycznych i technicznych. Jako urolog mogę Wam powiedzieć, że anatomia kobieca jest bardziej złożona niż większość mężczyzn sądzi. Zrozumienie tej anatomii to klucz do sukcesu, niezależnie od Waszego rozmiaru. Druga wskazówka: poznajcie anatomię kobiecą lepiej niż podręcznik medyczny. Łechtaczka ma około 8000 zakończeń nerwowych, dwukrotnie więcej niż penis. Większość tej struktury jest ukryta wewnątrz ciała i można ją stymulować na różne sposoby. Punkt G znajduje się około 3-5 cm od wejścia do pochwy, na przedniej ścianie, dokładnie tam, gdzie krótszy penis może mieć przewagę nad dłuższym. W moim gabinecie często tłumaczę pacjentom, że pochwa ma długość około 8-10 cm w stanie pobudzenia. To oznacza, że penis długości 10-12 cm może dosięgnąć wszystkich istotnych stref erogennych. Niektóre kobiety wręcz odczuwają dyskomfort przy zbyt głębokiej penetracji. Czynniki, które wpływają na waszą wydajność seksualną, to przede wszystkim kondycja krążeniowa. Słaba erekcja często wynika z problemów z przepływem krwi. Regularne ćwiczenia, szczególnie cardio, mogą znacznie poprawić jakość erekcji. Badania pokazują, że mężczyźni ćwiczący regularnie mają o 30% twardsze erekcje niż ci prowadzący siedzący tryb życia.
Poziom testosteronu to kolejny kluczowy czynnik. Po 30 roku życia poziom testosteronu spada o około 1% rocznie. Objawy to słabsza erekcja, zmniejszone libido, szybsze zmęczenie podczas seksu. Można to zbadać prostym testem krwi i w razie potrzeby suplementować pod kontrolą lekarza. Trzecia wskazówka. Opanujcie techniki pozycyjne. Pozycja ma ogromne znaczenie dla skuteczności penetracji. Na przykład pozycja na łyżeczkę pozwala na głębszą penetrację i jednoczesną stymulację łechtaczki rękami. Pozycja z kobietą na górze daje jej kontrolę nad głębokością i tempem, co często prowadzi do lepszego orgazmu. Mit pierwszy, który muszę obalić: większy penis zawsze oznacza lepszy seks. To kompletna nieprawda. Zbyt duży penis może powodować ból, dyskomfort, a nawet mikrourazy. Widziałem w swojej praktyce kobiety, które celowo szukały partnerów o średnich rozmiarach po traumatycznych doświadczeniach z mężczyznami o dużych penisach. Mit drugi. Kobiety zawsze wiedzą, jaki rozmiar ma partner. Badania pokazują, że kobiety są bardzo słabe w ocenie rzeczywistego rozmiaru penisa partnera. Ich zadowolenie koreluje bardziej z ogólną jakością relacji niż z centymetrami. Stres i lęk przed wydajnością to prawdziwe zabójcy erekcji. Kiedy martwicie się rozmiarem, produkujecie kortyzol, hormon stresu, który bezpośrednio wpływa na spadek testosteronu i jakość erekcji. To błędne koło, które trzeba przerwać. Czwarta wskazówka. Inwestujcie w techniki oddechowe i relaksacyjne. Głębokie oddychanie brzuchem podczas seksu pomaga utrzymać erekcję i kontrolować moment wytrysku. Techniki mindfulness mogą znacznie poprawić waszą obecność i koncentrację podczas bliskości. Alkohol i papierosy to największe wrogowie męskiej wydajności seksualnej. Alkohol może czasowo zmniejszyć lęk, ale jednocześnie osłabia erekcję i opóźnia orgazm u kobiety. Nikotyna zawęża naczynia krwionośne, co bezpośrednio wpływa na słabszą erekcję. Dieta też ma znaczenie. Produkty bogate w cynk, ostrygi, nasiona dyni, arginę, orzechy ryby i antocyjany, ciemne jagody naturalnie wspierają krążenie i produkcję testosteronu. To nie są cudowne środki, ale część składowej zdrowego stylu życia. Jeden z najczęstszych mitów, z którymi się spotykam. Jeśli nie mogę zadowolić kobiety penetracją, to jestem bezwartościowy. To myślenie prowadzi do ciągłego stresu i pogorszenia wydajności. Prawda jest taka, że najlepsi kochankowie to ci, którzy potrafią słuchać swojej partnerki i dostosowywać się do jej potrzeb. Pamiętajcie też o komunikacji przed seksem. Pytanie, co ci sprawia przyjemność, nie jest oznaką słabości, ale dojrzałości seksualnej. Kobiety cenią mężczyzn, którzy nie udają ekspertów, ale szczerze chcą się uczyć. W następnym rozdziale pokażę Wam konkretne ćwiczenia i techniki, które możecie praktykować oraz wyjaśnię, kiedy warto skonsultować się ze specjalistą. Przejdźmy teraz do najważniejszej części – konkretnych działań, które możecie podjąć już dziś. Jako lekarz chcę Wam dać praktyczne narzędzia, które działają. Piąta i najważniejsza wskazówka. Rozwijajcie umiejętności poza penetracją.
Technika oralna, stymulacja manualna, używanie zabawek erotycznych – to wszystko może być częścią waszego repertuaru. Nie traktujcie tego jako plan B, ale jako integralną część bogatego życia seksualnego. Jeśli zauważycie następujące objawy, powinniście skonsultować się z urologiem. Erekcja słabsza niż zwykle, utrzymująca się dłużej niż miesiąc, ból podczas erekcji, wyraźne zakrzywienie penisa, przedwczesny wytrysk występujący zawsze, nie tylko czasami, całkowity brak libido przez dłuższy okres. Badania, które mogę Wam zlecić, to przede wszystkim poziom testosteronu całkowitego i wolnego, poziom prolaktyny, morfologia i USG penisa w przypadku podejrzenia choroby Peyroniego, czasami też badania naczyń penisa. Te badania pozwalają wykluczyć przyczyny organiczne problemów seksualnych. Diagnoza wczesna to klucz do skutecznego leczenia. Wiele problemów, które mężczyźni przypisują małemu rozmiarowi, to w rzeczywistości dysfunkcja erekcyjna, przedwczesny wytrysk lub obniżony poziom testosteronu, stany całkowicie uleczalne. Opcje terapeutyczne zależą od przyczyny. Przy dysfunkcji erekcyjnej mogę przepisać inhibitory PDE5, sildenafil, tadalafil, które znacznie poprawiają jakość erekcji. Przy przedwczesnym wytrysku skuteczne są techniki behawioralne połączone czasami z leczeniem farmakologicznym. Ćwiczenia Kegla to jeden z najskuteczniejszych sposobów poprawy kontroli seksualnej. Wzmacnianie mięśni dna miednicy poprawia kontrolę nad wytryskiem i jakość erekcji. Technika. Napnijcie mięśnie, jakbyście chcieli zatrzymać strumień moczu w trakcie oddawania, trzymajcie 5 sekund, rozluźnijcie. Powtarzajcie 10 razy, 3 serie dziennie. Technika start-stop pomaga w kontroli wytrysku. Podczas masturbacji lub seksu, kiedy czujecie zbliżający się orgazm, zatrzymajcie się całkowicie. Poczekajcie, aż napięcie opadnie, a następnie kontynuujcie. Stopniowo wydłużacie czas do wytrysku. Bardzo ważny mit do obalenia. Tabletki na powiększenie penisa z internetu działają. To kompletny nonsens i często niebezpieczne substancje. Nie istnieją skuteczne farmakologiczne metody powiększania penisa. Jedyną sprawdzoną metodą chirurgiczną jest przecięcie więzadła podtrzymującego, ale daje to zaledwie 1-2 cm długości i może powodować problemy z erekcją. Zmiana nawyków życiowych może przynieść spektakularne rezultaty. Oto konkretny plan. Dieta. Zwiększcie spożycie warzyw i owoców do 5 porcji dziennie. Ograniczcie tłuszcze nasycone. Pijcie minimum 2 litry wody dziennie. Unikajcie fast foodów i nadmiaru cukru. Aktywność fizyczna. Minimum 150 minut umiarkowanej aktywności tygodniowo. Szczególnie polecam pływanie, bieganie i ćwiczenia siłowe. Poprawiają krążenie i poziom testosteronu. Sen. 7-8 godzin snu to nie luksus, ale konieczność. Podczas głębokiego snu produkujecie 70% dziennej porcji testosteronu. Stres. Chroniczny stres zabija libido i erekcję. Znajdźcie swój sposób na radzenie sobie ze stresem, czy to medytacja, sport czy hobby. Mit o tym, że prawdziwy mężczyzna powinien zawsze być gotowy, to bardzo szkodliwe myślenie.
Czasami brak ochoty na seks jest normalny i zdrowy. Problem pojawia się, gdy ten brak trwa tygodniami bez wyraźnej przyczyny. Suplementacja może pomóc, ale tylko przy sprawdzonych niedoborach. Cynk przy jego niedoborze, witamina D przy niedoborze, czasami magnez. Ale żadne suplementy nie zastąpią zdrowego stylu życia i właściwego leczenia medycznego. Psychoterapia seksualna to opcja, której nie należy się wstydzić. Czasami problem leży w głowie, nie w anatomii. Terapia poznawczo-behawioralna może być bardzo skuteczna w leczeniu lęku przed wydajnością seksualną. Komunikacja z partnerką to fundament. Rozmawiajcie o swoich obawach, pytajcie o jej potrzeby, eksperymentujcie razem. Kobiety cenią honestość i chęć uczenia się znacznie bardziej niż udawanie eksperta. Pamiętajcie, wasz penis nie definiuje was jako mężczyzny ani kochanka. Wasze umiejętności, empatia i troska o partnerkę są nieporównywalnie ważniejsze od centymetrów. Skupcie się na tym, co możecie kontrolować, a nie na tym, czego zmienić nie możecie. Na koniec chcę Wam przypomnieć najważniejsze rzeczy z dzisiejszej rozmowy. Po pierwsze, rozmiar to tylko jeden z wielu czynników wpływających na satysfakcję seksualną i wcale nie najważniejszy. Po drugie, większość problemów, które przypisujecie rozmiarowi, ma inne przyczyny, które można skutecznie leczyć. Po trzecie, inwestycja w swoje umiejętności, kondycję i komunikację da Wam znacznie lepsze rezultaty niż martwienie się o centymetry. Dzisiejsze wskazówki: skupienie na partnerce, poznanie anatomii, opanowanie technik pozycyjnych, ćwiczenia oddechowe i rozwój umiejętności poza penetracją to sprawdzone metody, które pomagają tysiącom moich pacjentów. Dziękuję Wam za poświęcony czas i zaufanie. Wiem, że to trudny temat, ale cieszę się, że zdecydowaliście się go ze mną zgłębić. Edukacja zdrowotna to moja pasja i wierzę, że każdy mężczyzna zasługuje na satysfakcjonujące życie seksualne, niezależnie od anatomicznych uwarunkowań. Koniecznie zasubskrybujcie kanał ZDROWIE i ŻYCIE. Planuję więcej filmów o męskim zdrowiu i seksualności. Kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych treści. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi, którzy mogą potrzebować tych informacji. Często męska solidarność polega właśnie na dzieleniu się wiedzą o zdrowiu. W komentarzach napiszcie mi, który z dzisiejszych punktów był dla Was najważniejszy. Jakie inne tematy z zakresu męskiego zdrowia chcielibyście, żebym omówiła? Czytam każdy komentarz i staram się odpowiadać na Wasze pytania. Pamiętajcie, dbanie o swoje zdrowie, w tym seksualne, to nie wstyd, ale odpowiedzialność. Do zobaczenia w następnym filmie.